Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj opowiem o konstrukcji broni jądrowej. I co? I na początku oczywiście ruszamy z wyborem materiałów rozszczepialnych. Co to jest w ogóle materiał rozszczepialny? No, materiał rozszczepialny to jest oczywiście izotop, który może ulec rozszczepieniu po pochłonięciu neutronu. Jakie musi mieć cechy? No musi, musi mieć cechy takie jak wysokie prawdopodobieństwo rozszczepienia po pochłonięciu neutronu, czyli de facto można powiedzieć, że to jest duży przekrój czynny na rozszczepienie. No i musi mieć oczywiście emisję dodatkowych neutronów po rozszczepieniu. No bo te neutrony, które będą emitowane, no one mogą dalej podtrzymywać reakcję łańcuchową. Dwa główne izotopy wykorzystywane w broni jądrowej to oczywiście uran dwieście trzydzieści pięć, czyli naturalny uran zawiera tylko tam zero przecinek siedem procent uranu dwieście trzydzieści pięć, a reszta to głównie uran dwieście trzydzieści osiem, który nie ulega łatwo rozszczepieniu neutronami termicznymi. Uran dwieście trzydzieści pięć rozszczepia się bardzo łatwo po absorpcji neutronu termicznego. No i reakcja rozszczepienia, tak jak tu widzicie, to jest standardowa reakcja, w której w wyniku powstają dwa jądra potomne, czyli w tym przypadku akurat bar i krypton, a także kilka wolnych neutronów, zwykle to są dwa lub trzy, oraz energia około dwieście MeV. No i drugim takim jest, jest pluton. On nie występuje, pluton dwieście trzydzieści dziewięć, on nie występuje naturalnie. Powstaje sztucznie w reaktorach jądrowych przez pochłonięcie neutronu przez uran dwieście trzydzieści osiem i to jest właśnie ta reakcja. I teraz jak to możemy sobie wyobrazić? No możemy sobie to wyobrazić, że mamy po prostu jądro atomu, które działa tak jak bomba z opóźnionym zapłonem. Wystarczy, że wleci w nie malutka cząstka zwana neutronem i całe jądro pęka, w cudzysłowie, na pół, wyrzucając gigantyczną ilość energii i jeszcze więcej neutronów. To te nowe neutrony później mogą rozbijać kolejne jądra i tak powstaje po prostu reakcja łańcuchowa. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, no tutaj jest tellur i molibden, to jest jeszcze jedna reakcja, ale już nie będę wchodził w ten, w ten szczegół, bo to widać, że jest pluton dwieście trzydzieści dziewięć, neutron i powstaje tellur i molibden. Plus wydziela się oczywiście, oczywiście energia. Jeżeli chodzi o, o dalsze, jeszcze sekundeczkę, tutaj muszę, mhm. I mamy, bo coś mi się tutaj nie zgadza. Chyba jest dobrze. Teraz jeszcze chwileczkę. Nie, jest ok. Dobra, myślałem, że się, że się pomyliłem w tej reakcji. Jest jednak, jest, wygląda na to, że jest jednak ok. Dobra. Co dalej? Jedziemy zatem dalej i jesteśmy przy mechanizmie krytycznej masy i kształtowaniu się geometrii materiału. I teraz warto jest powiedzieć, co to jest masa krytyczna. No to jest najmniejsza masa materiału rozszczepialnego, w której może zajść samopodtrzymująca się reakcja łańcuchowa. I parametry wpływające na wartość masy krytycznej to oczywiście rodzaj e, izotopu. I tutaj przy uranie dwieście trzydzieści pięć to jest około pięćdziesiąt dwa kilogramy bez reflektora oczywiście. No i pluton dwieście trzydzieści dziewięć to około tylko dziesięć kilogramów. Proszę zauważyć, że jest to praktycznie pięciokrotna różnica. Parametrem oczywiście jest też ważnym bardzo geometria, geometria układu, czyli najkorzystniejsza to jest kula. Oczywiście gęstość materiału, no i obecność reflektora neutronów. I wzór szacunkowy na krytyczną masę. Pozwoliłem sobie tutaj zapisać pi szóstych razy, razy gęstość materiału w kilogramach na metr sześcienny, masa krytyczna oczywiście w kilogramach, no i promień sfery w metrach. Jeżeli chodzi o dokładne obliczenia masy krytycznej, no to wymagają one uwzględnienia parametrów neutronowych, czyli przede wszystkim czas życia neutronu, przekroje czynne oraz współczynnik namnażania K. Okej. <coughs> Tak bardziej opisowo, no to musimy wiedzieć, że aby bomba zadziałała, no to trzeba zgromadzić wystarczającą liczbę materiału rozszczepialnego, no tak aby reakcja łańcuchowa się nie zatrzymała. Gdy jest go za mało, no neutrony po prostu uciekają na zewnątrz i reakcja gaśnie. Jeśli zgromadzimy materiał w odpowiednim kształcie, czyli najlepiej, jeżeli to będzie wspomniana przeze mnie wcześniej kula i zrobimy tego odpowiednio dużo, no to reakcja może się rozwinąć w wybuch nuklearny.
Co dalej? Trudności w produkcji materiałów rozszczepialnych. No to są takowe. Przy uranie dwieście trzydzieści pięć, no to wydobyty uran zawiera tylko tam, tak jak wspomniałem, zero przecinek siedem uranu dwieście trzydzieści pięć, reszta to można powiedzieć nieprzydatny do tego procesu uran dwieście trzydzieści osiem. Zatem konieczne jest wzbogacenie metodami separacji izotopowej. Jak to się robi? No poprzez dyfuzję gazową, to jest pierwszy, pierwsza możliwość. Może to być laserowa separacja izotopów, ale też może to być, i to się zwykle stosuje, wirówki ultrawysokiej prędkości, no, które, które pozwalają właśnie wzbogacić, wzbogacić uran, czyli generalnie odseparować większy procent uranu dwieście trzydzieści pięć. Jak to się robi, nie będę wchodził w szczegóły, no bo to już są informacje takie, które, które według mnie nie powinny być analizowane, jak to się robi dokładnie. Jeżeli chodzi o ogólny opis, to jeżeli ktoś będzie chciał, to, to bardzo proszę o zadanie pytania, postaram się to wyjaśnić w komentarzu. Jeżeli chodzi o pluton dwieście trzydzieści dziewięć, no to produkowany jest sztucznie w reaktorach. Na przykład poprzez napromienianie uranu dwieście trzydzieści osiem. Wymaga chemicznej separacji od produktów rozszczepienia. No i problemem przede wszystkim jest obecność izotopu plutonu dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, przepraszam, nie dwieście trzydzieści dziewięć, dwieście czterdzieści. No, ten izotop spontanicznie emituje neutrony, czyli utrudnia generalnie montaż, montaż broni. Ok, i co? Rola moderatorów nam została i detonatorów w konstrukcji bomby. Moderatory w broni jądrowej, generalnie w broni jądrowej nie używa się moderatorów, które spowalniają neutrony. Reakcja musi być szybka i zachodzić z udziałem neutronów szybkich, także nie trzeba ich spowalniać, nie trzeba używać moderatorów. Moderatory takie jak woda czy grafit stosuje się jedynie w reaktorach, w bombach się po prostu ich nie stosuje. Jeżeli chodzi o detonator, no to celem oczywiście jest szybkie osiągnięcie takiej konfiguracji bomby, która będzie w stanie nadkrytycznym. Czyli mm, można to zrobić dwojako, albo poprzez metodę działa tak zwaną, czyli dwa podkrytyczne kawałki uranu dwieście trzydzieści pięć są łączone przez eksplozję konwencjonalną, albo implozja. I to jest przy, w przypadku plutonu, plutonu dwieście trzydzieści dziewięć lub uranu dwieście trzydzieści pięć są Są te, te, te dwa pierwiastki, są, czyli pluton dwieście dwa izotopy, przepraszam, pluton dwieście trzydzieści dziewięć lub uran dwieście trzydzieści pięć, one są sprasowywane przez falę uderzeniową z ładunków wybuchowych wokół, wokół materiału. Dlatego mówi się, że to jest, że to jest implozja. Jak to można sobie wyobrazić? No, można sobie to wyobrazić e, trochę jak takie dwa kawałki materiału jądrowego, które trzeba, trzeba szybko ze sobą połączyć w jeden kawałek. No i detonatory to klasyczne takie ładunki wybuchowe, które mm, mają de facto tylko jedno zadanie, no, w ułamku sekundy połączyć wszystko razem, zanim reakcja się zatrzyma. No a implozja, implozja to bardziej skomplikowany sposób. Czyli trzeba uzyskać taki efekt, jakby materiał był zgniatany równomiernie ze wszystkich stron, tak jakby gwałtownie zwiększyć jego gęstość. I tak to, tak to wygląda. Na tym chciałbym zakończyć dzisiejszą, dzisiejszą lekcję. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany rozwinięciem tego tematu, to zapraszam oczywiście do, do, do komentowania i w komentarzu umieszczenia odpowiedniego pytania. Jeżeli będę oczywiście mógł, to odpowiem. Jeżeli to będą rzeczy bardziej skomplikowane, to postaram się dograć jakiś filmik z tym związany. Także ja dziękuję serdecznie za dzisiaj. Do usłyszenia niebawem. Cześć.